Witajcie kochani, kolejna Energy Boost Środa. Wita Was Marzena Śmigielska. Maria, matka dwójki dzieci, postanowiła spełnić swoje marzenie o otwarciu własnej firmy produkującej zdrowe przekąski dla dzieci. Pomimo braku doświadczenia w biznesie i ograniczonych środków finansowych, Maria nie poddała się. Z determinacją i wytrwałością zbierała wiedzę, rozwijała umiejętności zarządzania oraz tworzenia receptur. Pomimo licznych trudności, takich jak brak wsparcia finansowego czy konieczność równoważenia pracy zawodowej z opieką nad dziećmi, nieustannie dążyła do swojego celu. Dzięki wytrwałości i pasji Maria w końcu zdołała uruchomić swoją firmę. Dziś jej zdrowe przekąski cieszą się dużą popularnością wśród rodziców, a ona sama stała się inspiracją dla wielu kobiet. Jej historia pokazuje, że nawet najtrudniejsze przeszkody można pokonać. Jak to zrobić? Po pierwsze, jasno zdefiniuj cel. Określ, co chcesz osiągnąć i dlaczego jest to dla Ciebie ważne. Gdy pojawią się problemy, myśl pozytywnie. Zamiast skupiać się na trudnościach, koncentruj się na możliwościach i rozwiązaniach. Gdy coś Ci się uda, celebruj każdy, nawet najmniejszy krok. Ale jeśli pomysły i strategie, które stosujesz, nie przynoszą oczekiwanych rezultatów, bądź otwarty na nowe. Życie zawsze przynosi niespodzianki, dlatego ważne jest, aby być elastycznym i gotowym na zmiany. Wiem, że nieraz będziesz się bać. Strach często nam towarzyszy, ale nie pozwól mu się ograniczyć. Działaj pomimo strachu i pokonuj swoje lęki. Musisz wiedzieć, dokąd zmierzasz, dlatego utrzymuj długoterminową perspektywę. Pokonywanie przeszkód często wymaga czasu, wysiłku. Bądź cierpliwy i trwaj w dążeniu do celu, nawet jeśli postęp wydaje Ci się być powolny. Wszyscy ludzie, bez wyjątku, pokonują w życiu jakieś przeszkody, zarówno te zewnętrzne, jak i osobiste. To nie jest tak, że tylko Ciebie doświadcza życie. Nie wiem, z czym obecnie się zmagasz, ale inni ludzie walczą o zdrowie i życie, inni nie potrafią zbudować czy chociażby utrzymać relacji, a jeszcze inni mają nieustanne problemy finansowe, a większość z nas doświadcza problemów z samorealizacją, traumy czy zwykłych stresów w pracy. Posłuchaj bajki o mędrcu i rzece. Pewnego dnia mędrzec wędrował przez góry, mając za sobą długą podróż. Nagle stanął przed wielką, rwącą rzekę. Przeprawa wydawała mu się niemożliwa, a drugi brzeg był bardzo odległy. Mędrzec usiadł na brzegu rzeki, zastanawiając się, jak ma pokonać tą przeszkodę.
Wtedy zauważył wielkiego skoczka. Skoczek spojrzał na rzekę, uśmiechnął się i bez wahania ruszył w stronę wody. Niespodziewanie wskoczył wprost do nurtu rzeki i zniknął pod powierzchnią wody. Po chwili pojawił się uśmiechnięty na drugim brzegu. Mędrzec zdumiony tym, co zobaczył, zawołał: Jak ty to zrobiłeś? Skoczek uśmiechnął się i odpowiedział: Nie opieraj się nurtowi rzeki. Jeśli będziesz walczył z nim, tylko stracisz siłę. Zamiast tego zaakceptuj jego ruch i płyń w zgodzie z jego nurtem. To jest tajemnica pokonywania przeszkód. Płynięcie z nurtem rzeki jest metaforą dla podejścia dla trudności w życiu. Kiedy napotkamy na przeszkody, naturalną reakcją może być próba ich pokonania na siłę, tak jakbyśmy próbowali przeciwstawić się temu, co nas spotyka. Zamiast tego zaakceptuj rzeczywistość sytuacji i dopuść do siebie możliwość płynięcia z prądem. Wykorzystaj siłę przeszkody, by przetrwać i się rozwijać. Płynięcie z nurtem rzeki wymaga zaufania, zarówno do samego siebie, jak i do życia. To pozwala nam odnaleźć wewnętrzną siłę i pokierować nią w kierunku rozwiązania problemów. Ostatecznie pokonywanie trudności nie polega na walce przeciwko nim, lecz na wykorzystaniu ich jako drogi do osobistego rozwoju i doświadczenia. Za dzisiaj Wam dziękuję i zapraszam na kolejną Energy Boost Środę.